Aby połączyć się ze sterownikiem gazowym, potrzebny jest taki oto interfejs z odpowiednim kablem. Interfejs taki kosztuje około 50 zł, sterownik do niego jest bezpłatny. Można pobrać go ze strony internetowej. Teraz pokażę, jak pobrać program diagnostyczny do sterownika gazowego. W moim przypadku jest to stag 4. Program jest bezpłatny, pobieram go ze strony producenta instalacji gazowej. Teraz pokazuję, jak zainstalować pobrany program. Teraz pokazuję, jak znaleźć i pobrać sterownik do interfejsu diagnostycznego. Program diagnostyczny i sterownik są już zainstalowane.
Teraz podłączam kabel pod sterownik instalacji gazowej. Drugi koniec interfejsu podłączam pod gniazdo USB komputera. Powinna się zapalić czerwona dioda, która sygnalizuje gotowość do pracy. Uruchamiam zainstalowany program. Jeżeli wszystko jest poprawnie zainstalowane, powinny się zapalić pozostałe diody. Po połączeniu ze sterownikiem program diagnostyczny pokaże nam parametry rzeczywiste, takich jak prędkość obrotowa silnika, ciśnienie w kolektorze ssącym, czasy wtrysku wtryskiwaczy gazowych, temperatura reduktora i wiele innych. Można też zobaczyć ustawienia sterownika gazowego oraz zmienić jego wartości. Program ten umożliwia włączenie i wyłączenie dowolnego wtryskiwacza. Możemy w ten sposób sprawdzić po kolei ich działanie. Da się też zobaczyć i wykasować błędy zapisane na sterowniku. Można przeprowadzić autokalibrację, zobaczyć mapę wtrysku lub ją też edytować. Zestaw taki bardzo przydatny jest osobom, które lubią samodzielnie naprawiać swój samochód.